Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale na YouTubie. Dzisiaj jest poniedziałek, jestem 6 dni przed startem w moim pierwszym sezonie na Węgrzech w Budapeszcie, do którego będziemy się z Sebastianem wybierać w czwartek. W piątek będzie pro meeting, w niedzielę 14 wieczorem, jeszcze nie wiem o której godzinie, jest zapowiadany start. Rozpoczęłam też swój peak week w sobotę. Nie jest on jakiś tam drastyczny, ale na pewno mam troszeczkę więcej wody do wypicia i troszeczkę więcej soli do spożycia. Ale co tutaj jest największym zaskoczeniem? Ja podczas swojego peak weeku pierwszy raz w mojej trzyletniej karierze sportowej mam do zjedzenia 4000 kalorii. Także jest to bardzo dużo. Już około 2 tygodni temu mój trener podniósł mi kalorykę do praktycznie 3000, ale w zeszłym tygodniu w czwartek po moim checkformie stwierdził, że jeszcze odrobinkę mi tutaj brakuje tej pełności i kalorie wzrosły mi do 4000. Nie będę ukrywała, że <laughs> pierwszy raz od 3 lat jestem tak nażarta, że mogę powiedzieć po każdym posiłku, że nażarłam się jak świnia. No niestety. Już nie wiem, czy niestety, czy nie niestety, bo nagłodowałam się tyle czasu, że teraz to uczucie przejedzenia na pewno bardzo mnie cieszy, ale no nie powiem, nie jest to proste, tym bardziej, że no nie jest to jedzenie typu, że zjem sobie burgerka, który ma tam 1000 kalorii, tylko muszę przyjąć tą nadwyżkę kaloryczną w postaci czystych kalorii, czyli bardzo dużo ryżu, bardzo dużo batatów, bardzo dużo białka, bardzo dużo warzyw, bardzo dużo posiłków. Zresztą to Wam za chwileczkę pokażę, jak te wszystkie moje posiłki wyglądają, ale na początku na pewno pójdę zrobić check form dla trenera. Pokażę Wam też, jak wygląda prawidłowa poza przód, prawidłowa poza tył w kategorii bikini, bo o to bardzo często pytaliście mnie na moim story na Instagramie. Także to Wam też na pewno pokażę i pokażę Wam podstawowy układ, jaki można zaprezentować na scenie. Kolejną bardzo ważną informacją, jaką mam od czasu, kiedy nakręciłam ostatni odcinek, czyli 2 tygodnie temu, jest to, że od razu po nim udało mi się zakwalifikować, jeszcze nie biorąc udziału w żadnych zawodach, na Olimpię 2023. Co prawda jest to Olimpia Masters i powróciła do Europy po 12 latach przerwy, ale Nie wiem jak, nie wiem jakim cudem udało mi się na nią dostać. Było tam prawie 500 zawodników zgłoszonych. W mojej kategorii w bikini zostały wybrane 22 zawodniczki. Także ta informacja po prostu bardzo, bardzo mnie zaskoczyła. No nie będę tutaj ukrywać, że liczyłam na tą kwalifikację bardzo mocno i czekając na wyniki siedziałam tutaj przy stole i obgryzłam praktycznie wszystkie paznokcie. Wyczytali moje nazwisko jako drugie, przez to no, byłam w totalnym szoku. Pytaliście mnie też, jak można było się tam zakwalifikować. Trzeba było wysłać swoje zgłoszenie. Trzeba było mieć na pewno status pro, zawodnika pro, czyli zawodowca. Trzeba było wykazać wszystkie zawody, w jakich brało się udział. No, u mnie nazbierało się już tego, nawet nie sądziłam, że byłam że brałam udział w 15 zawodach na całym świecie. Właśnie trzeba było brać udział w zawodach na całym świecie. Zdobywać oczywiście wysokie miejsca. Oczywiście był tutaj też ważny wiek zawodnika. No i co jeszcze? Aha, no i oczywiście trzeba było pokazać swoją prezentację sceniczną, trzeba było pokazać się, jak się wygląda w formie na scenie i trzeba było też pokazać, jak wygląda ta forma obecnie. Ja oczywiście, moi kochani, jestem już też po wakuum z Kariną, które zrobiłam sobie o 6 rano. Teraz wskakuję w strój startowy, idę na podwórko zrobić check form. Tak jak mówiłam, pokażę Wam też tam, jak wygląda poza prawidłowa przód bikini i prawidłowa pozycja tył. I pokażę prostą prezentację sceniczną. Prawidłowa pozycja przód. I prawidłowa pozycja tył.
Moi kochani, ja wróciłam już do środka po check formie, który teraz już robię praktycznie codziennie z moim trenerem Jamesem. Jestem 6 dni przed startem, jak wiecie, także już teraz musimy bardzo mocno kontrolować tą moją sylwetkę, tym bardziej, że no mam bardzo wysoką kalorykę, jak Wam mówiłam, i musimy właśnie obserwować, czy robię się bardziej fuller, czy nadal chudnę. <laughs> Także to najbardziej interesuje teraz mojego trenera. Ja w środku teraz pokażę Wam też, czego nie robimy na scenie w pozycji przód i pozycji tył. Bardzo wiele osób mnie właśnie pyta zawsze na story, czy jak pisze do mnie z zapytaniem o lekcję pozowania, pytacie mnie, jak albo czego unikać na scenie właśnie w pozycji przód, która jest bardzo newralgiczną pozą, oczywiście pozycja tył tak samo. Bardzo dużo dziewczyn, jak byłam teraz na zawodach właśnie 3 tygodnie temu w Warszawie, robi bardzo dużo błędów i tym psuje sobie całą swoją prezencję sceniczną i tym samym wynik końcowy i miejsce, na którym mają stanąć. Także ja Wam pokazuję pozycję przód jeszcze raz tutaj w środku. Mam nadzieję, że kamera mnie tutaj ujmie, bo nie mam żadnego operatora kamery. Także to jest pozycja przód prawidłowa w kategorii bikini. Stoję całym ciężarem ciała na tej nodze. Na tej nodze z przodu. Ta noga, powinnam potrafić ją podnieść do góry. Ręka ta, która jest dalej, nie jest na pępku. Nie trzymamy dziewczyny tutaj ręki na pępku, broń Boże. To jest najgorszy błąd, jaki można robić. Mnie też tego uczyła moja pierwsza trenerka, która mnie uczyła pozowania. Także ręki nie trzymamy tutaj, nie pchamy barku do przodu. Teraz ta strona, ta ręka jest luźno, nie napinamy jej tu mocno. Także jest tutaj luźno, spoczywa sobie wzdłuż ciała. Ręka jest tak, kiedyś uczyła mnie Sabina Derda, ręka, dłoń jest jak w rękawiczce z jednym palcem. Także stoimy sobie całym ciężarem ciała na tej nodze, dokrzywiamy się tułowiem na prosto do sędziów. Ta ręka leży sobie swobodnie, ta ręka nie jest na pępku, tylko jest cofnięta dalej. Tą nogę nie odchylamy do tyłu, tylko jest skierowana albo na prosto, albo troszeczkę do wewnątrz. Także nie odchylamy nogi tam, noga albo na prosto, albo do wewnątrz. Patrzymy na sędziów, uśmiechamy się i co jeszcze najważniejsze, włosy nie mogą wisieć na barkach. Barki muszą być w pozycji przód odsłonięte. Talia oczywiście jak najwęższa. Prawidłowa pozycja tyłu.
I teraz tak, może się odwrócę, bo nie będę mówiła tyłem do kamery. W pozycji tył ustawiamy się w taki sposób, jakbyśmy chciały ustawić się do martwego ciągu na prostych nogach, ale stajemy troszeczkę szerzej, czyli na rozstaw bioder. Kolana pchamy w tamtą stronę, nie siadamy na tych kolanach, nie odkrzywiamy je tam do boków. Stajemy, prostujemy kolana do sędziów, odkręcamy je jakby do środka, jakby miały gumę tutaj, jakby nad kolanami była guma, odkręcamy je. Biodro wypychamy mocno do tyłu, lędźwiowy idzie mocno do tyłu, a dłonie kładziemy tak, żeby nie były widoczne z żadnej strony, ani między nogami, ani tutaj po bokach, żeby po prostu sędziowie ich nie widzieli. Patrzymy przed siebie, klatka piersiowa do przodu, wypchnięta. Głowa patrzy na prosto, wzrok jest skierowany. I tak stoimy, trzymamy pozycję. Oczywiście wszystkie zawodniczki i dziewczyny, które myślą o swoim pierwszym starcie, zapraszam na lekcję pozowania do swojego salonu. Lekcje prowadzę zawsze w każdą sobotę, od rana do późnych godzin popołudniowych. Cena takiej lekcji ze mną 1 do 1, która trwa około 60 minut, to koszt 150 zł. Także zapraszam. Teraz jeszcze, moi drodzy, zanim wybiorę się na trening z Sebastianem, który czeka już na mnie w naszym studio treningowym, pokażę Wam moje posiłki na dzień dzisiejszy. 4000 kalorii w czystych kaloriach to naprawdę jest wyzwanie do zjedzenia. Nie mam tutaj jeszcze ugotowanego jednego worku ryżu i jednego omleta, który zrobię sobie później, żeby to mieć na ciepło, ale pokażę Wam resztę posiłeczków. Że to już mam przygotowane. To są moje omlety. To jest moje śniadanie. Tutaj jeszcze z kleikiem. Kleik też oczywiście jeszcze wpadnie po treningu razem z białkiem i z bananem. Jest czarna kawa do śniadanka. Tu są moje obiady. I teraz tak, tu jest jeden obiad, w którym jeszcze mam dodatkowo jako źródło tłuszczy awokado. Tutaj wpadnie olej kokosowy i oliwa z oliwek. Tutaj olej kokosowy, oliwa z oliwek. Olej kokosowy, oliwa z oliwek. Masło migdałowe, tutaj też masło migdałowe, zaraz sobie dodam. Będzie jeszcze jeden omlet wieczorem, no i będzie jeszcze jeden worek ryżu do zjedzenia. Źródła tłuszczy, które teraz spożywam, jest ich prawie 200 gram, już zaraz to pokazuję.
Że no nie robię ściemy, tylko serio jem 4000 kalorii. Tłuszczy mam 171 gram, więc chyba w życiu nigdy tyle nie miałam. Już tu pokazuję moje źródła tłuszczy. Olej kokosowy, oliwa z oliwek, orzechy nerkowca, tak jak wspomniałam, awokado i masło migdałowe, którego tu jeszcze nie doniosłam, więc zaraz sobie przyniosę. No i chyba to wszystko. Aha, jeszcze jest jajko. O, zapomniałam jeszcze moje śniadanie. 2 omlety, kleik, jajko. I w jajku oczywiście też jest żółtko, które jest źródłem tłuszczy. Także mój dzień zapowiada się bardzo ambitnie i z pełnym brzuchem. Także ja konsumuję śniadanko i lecę do naszego studia, w którym czeka już na mnie Sebastian i zabieramy się za trening dzisiaj pleców.
Ok, jesteśmy już w trakcie, powiedziałbym, rozgrzewki. Dzisiaj polecimy sobie trening Anety z plecami. Ja przeważnie łączę jako tylnią taśmą gdzieś tam z tyłem nogi, ale dzisiaj zrobimy wspólne te same ćwiczenia. Może tylko gdzieś ten ciężar minimalnie będzie u mnie inny, więc troszeczkę będziemy przerzucać go. I tak, zaczynamy sobie pierw od ściągania drążku wyciągu górnego, czyli rozgrzewamy leciutko najszerszy. Dawaj, dawaj. Jak ładnie łopatka idzie góra i dół, a nie samą ręką szarpane.
No i pora na rozgrzewkową serię Sebastiana. Ściągamy drążek wyciągu górnego szerokim chwytem na początek. I zaraz połączymy sobie to z wiosłowaniem.
Dobrze, i tak w serii łączonej Aneta ma wiosłowanie na sztandze, ale razem stwierdziliśmy, żeby nie zmieniać za często ciężaru, to ja zrobię na sztangielkach. Więc chyba było ciężko. I to wiosłowanie do biodra, czyli mocno czworoboczne, ale że do biodra też najszerszy troszeczkę. I tak samo, cała sztuka polega na pracy i zaangażowaniu łopatek, a nie szarpaniu ręką.
I seria Sebastiana. Sebastian wiosłuje hantelkami. Dodatkowy opór w postaci gumy.
Okay. Kolejne ściąganie Anety, tym razem inna końcówka, czyli troszeczkę inna partia pleców zaangażowana. Też najszerszy, ale teraz troszeczkę bardziej też celuję w obły, czyli lekko pod pachami. Coś tutaj jest. Dobrze, lecimy z kolejnym ćwiczeniem łączonym. Teraz trochę bardziej izolowanym na najszerszy, czyli narciarz. Czyli tu już nie pracujemy za bardzo ręką, może tyłem tylnym aktywnym barku, ale wyciąga się najszerszy, ściągamy i rozkładamy go.
Ok, Aneta tam robi swoje ściąganie. Ja troszeczkę inne ściąganie, żebyśmy znowu nie przykładali ciężar i no i u mnie troszeczkę inny priorytet, więc u mnie wygląda to tak, że normalnie bym robił to na szerokiej bramie, ale że nie mamy takiej, to robię sobie na pojedynczej rączce ściąganie w dół, lekko schodząc do środka łopatkami, czyli tak samo ściąganie, ale leciutko tak samo z angażowaniem między łopatkami dolnej części czworobocznego. I tak dochodzimy do kolejnego ćwiczenia, tym razem face pulley, czyli powiedzmy wiosłowaniem na wysoko. I zobaczcie, jak to wygląda. Generalnie ćwiczenie często stosowane właśnie też na tylny akton barku. Wiecie, jak od razu pracuję, ale to wtedy, kiedy mocno stabilizujemy łopatki. Ale kiedy też, powiedziałbym, większy ciężar, nimi też popracujemy, czyli dociągniemy łopatki, a następnie dociągniemy rękami, czyli barki.
To było moje 20. powtórzenie.
No to trzeba, wiesz, dla filmiku zrobić wszystko. Czyli górna część czworobocznego między łopatkami i tylny akton po prostu.
I teraz kolej Sebastiana, ale ja go nie zacznę nagrywać od 10. powtórzenia, <laughs> żeby potem musieć zrobić 30.
Ale dałaś radę. Też ciężar.
Face pull w wykonaniu Sebastiana.
Kolejnym mamy teraz wiosłowanie na wyciągu dolnym. Tak samo jako wiosłowanie do biodra, czyli dolna część czworobocznego między łopatkami, ale zobaczcie też, jak tutaj też się mocno wyciąga najszerszy i ściągamy go mocno w dół.
Dobrze, Aneta zajęła mi wyciąg dolny, więc ja sobie dobijam się na hamerze. No i tam, gdzie nie trzeba, już powiedziałbym więcej techniki, a troszeczkę bardziej agresywnej siły, więc tu bez jakiegoś, powiedziałbym, kunsztu mamy taką maszynę a la hammer, tak, ale do wszystkiego.
Do wszystkiego. Do wszystkiego.
I gdzieś fajny właśnie przy tym ruch, przy wiosłowaniu takim półłukiem na czworoboczny, na najszerszy.
Już Sebastian zademonstruje. Sebastiana masa.
I tak doszliśmy do końca treningu. Dzisiaj taki trochę trening mieszany, trochę Anety ćwiczeń, trochę moich. Aneta
Ja już muszę zmykać, jeść do domu i za chwilę zrobić kolejny check form trenerowi, zważyć się i na pewno zakryć moje żyły, bo ich nie może widzieć, bo dostanę 6000 kalorii, a tego już na pewno nie przejem.
w ciągłym biegu. Ja swojego check formu nie robię. Jakoś tam wygląda, ale tutaj teraz liczy się, co będzie za tydzień na zawodach u Anety, a nie u mnie.
Za 5 dni.